Sędziowie? Niedługo przyjdą, damy im jeszcze chwilę? 2 minuty. Charlie i Juancho rozkręcą imprezę.
Ah, no, eso se pone bueno cuando llegue Charlie Juancho. ¿Y qué los ves?
Widzisz ich? Patrz tam. Nie śliń się.
Pero babiate.
Wcale się nie ślinię.
Te vine a esta. No, no, no. Si te viera la cara cuando miras a Charlie.
Póki nie zobaczysz Charliego.
Para saber que ni siquiera sabes que vos existes.
A on nawet nie wie, że istniejesz. Czemu jeszcze ich tu nie ma?
Venga, pero ¿por qué no habrán llegado?
Prawie mnie mieli. To było chore. Czemu się śmiejesz? Prawie zginąłem. Chciałeś po prostu dostarczyć kasę Lucio? Zabije nas. Z takim wujkiem muszę być coś wart. Konkurs! Damy im czas? Czekamy już od 2 minut. Dłużej. Nie przechodzą do finału. Wiedzieli, co ich czeka. Soul and Bass zdyskwalifikowani. Nie przyszli. Co się dzieje? Co tam, laski? Tu jestem. Charlie! Hałas dla Charliego! Charlie! Co u was, księżniczki? Jestem Charlie, a to Soul and Bass. A ten kawałek leci tak.
Dice, yo soy el maestro de la lírica en el juego, de la competencia, solo escucho ruegos. ¿Cuántos quisieran derrotarme? Pero claro, primero tienes que alcanzarme.
Widać, że się spóźnili. Tak. Przypomnijmy zasady. Czysty freestyle, zero starych piosenek. Kręcicie rymy na żywo, dla ludzi. Stoicie tu, tworzycie tu. Tu i teraz, od serca. Dawajcie!
Yo. Observa, escucha y aprende. Tu estrategia para nada me sorprende. Y si te han dicho que tienes el sabor, mala suerte, has dado con Charlie. Me dicen el Charlie, como el dueño de Los Ángeles. A tu tumba voy a llevar claveles.
Charlie.
Veo qué miedo me tienes, porque cuando sueno, se suben.
Se suben los decibeles.
Los míos me respaldan, todos me prefieren.
Yo soy el que manda.
A vos nadie te quiere.
Por eso creo que es mía la batalla, lo siento.
No me diste la talla.
Una por el público, dos por ser el único. Otra más por todos los que me apoyan.
Cuando mis líricas arrollan.
Y la tercera para cantar victoria, lógico.
Właź na scenę, Jamie.
Tarima, Jamie.
Rozgniotłabyś ich. Wygrałabyś konkurs.
Este es Charlie Flow, baby.
Charlie Flow, skarbie.
Hey, ¿vos qué pensaste?
Co ty sobie myślałeś? Chciałeś wygrać ładną buźką?
¿Bonito qué?
Mogłabyś szepnąć mu parę rymów na ucho, w zamian dostać buziaka. Cicho, która godzina?
Si vos tenés tus ángeles, yo soy el
Już tak późno? Muszę iść. Żółwik, też spadam.
No, yo me voy, yo que me voy a quedar viendo a esas manos.
Idę, po co mam ich słuchać?
Esa rima de cajón, Charlie Rosisa. Dices que te llama Charlie, yo te conozco Carlos. Déjame, voy a buscarlos. Manos arriba, todos conmigo. De esa masacre fueron testigos. ¿Será que paro? ¿Será que sigo? No más disparos, suficiente.